Hello, boys and girls, and welcome to a very, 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 very special edition of Man in a Panda. I'm very lucky, I'm very honored to have a legend of the Polish music scene sitting in the car. I'm not going to say his surname correctly, but I will get his first name, Mr. Jerzy Skrzypczyk.
Skrzypczyk.
Skrzypczyk. Dla mnie są duże półgłoski tam dla mnie.
Zgadza się.
Dziękuję bardzo panu za obecność.
Wszystkiego dobrego.
Szczęście masz dzisiaj, bo dobra pogoda mamy. Wczoraj była burza tutaj.
Mhm, słyszałem.
Więc jestem zadowolony, że wy jesteście. Nie byłem pewny, ile czas będę miał, więc mam taki zabawę pytania i mam taki też przygotowania kilka, powiedzmy, prawdziwe pytania, gdzie możemy, mam nadzieję, dyskutować trochę.
Okej.
Jedno, które ja chcę oczywiście pytać, jest, pan jest dla mnie naprawdę old school, to jest na szansą mówi tego. I jak było, bo ja wiem, na przykład oczywiście jestem trochę młodszy niż ciebie, ale ja wiem, na ten czas, lata 60., które graliście, to było w ogóle na świat inny czas, na wszyscy, nie?
Mhm. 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 Mhm.
Zaczynały, wiesz, prawdziwa muzyka, powiedzmy, było w polityce na ten czas, jak pan wie. Ale chyba to było troszeczkę trudniejsze tutaj w Polsce, nie? Niż, nie wiem, tam w Anglii, w Stanach, gdzie, bo wy, jak ja rozumiem waszą historię, mieliście ten komunizm tutaj. Jak było znaleźć miejsce do próba, gdzie słuchałeś tę muzykę? Rozumiesz, my mieliśmy Radio Caroline, nie wiem, jak kojarzysz, tam było, wiesz, oczywiście łódki od Stanów do Anglii, gdzie słyszeliśmy różne płyty.
Mhm. Mhm.
Jak było tutaj w Polsce do znaleźć taki nowa muzyka i próba, i grać, i w ogóle?
Znaczy w latach 60., kiedy powstały Czerwone Gitary, większość zespołów powstawało na wybrzeżu. Co to znaczy? Bardzo blisko morza, w miastach portowych.
No, dobrze, Gdańsk na przykład, no.
Szczecin, Gdańsk. W związku z tym był dostęp do płyt. Marynarze przywozili, tak, marynarze przywozili płyty i dostęp był do tej muzyki w ten sposób.
To było na czarnym rynku, na bootleg, no.
Ale to było jedno. Poza tym mówiłeś, że
Przepraszam na bębny, mają próbę w tamce, więc mam nadzieję, przepraszam.
no, poza tym mówiłeś, że na zachodzie było łatwiej. Było łatwiej. Przede wszystkim było łatwiej o instrumenty.
No. Znaleźć coś, więc...
Znaleźć i mieć pieniądze na te instrumenty.
No właśnie.
W Polsce zarabiało się w porównaniu z Zachodem grosze.
O to był, teraz są...
Przykładowo, ja miałem taką samą perkusję jak Ringo Starr z Beatlesów.
No.
Kupiłem sobie, która kosztowała 65 tysięcy złotych. To była cena bardzo dobrego samochodu wtedy.
Bardzo dobrego.
No, no, no.
Ja musiałem...
I przepraszam, oczywiście, jak to będzie wygląda na dzisiejsze pieniądze, albo czy to jest na pensję na kurwa 2 lata, 3 lata.
To będzie o więcej.
No.
Za 2 lata, 6, 5, 6 tysięcy, 60, około 2,5 roku trzeba pracować było wtedy na te bębny.
No, trzeba pracować na ten kwotę mieć, no.
Nie? No, także to chociażby pod tym względem było gorzej. No, natomiast oczywiście my wzorowaliśmy się na muzyce zachodu, ale nasze wnętrza, w środku jest muzyka słowiańska gra.
Tak, tak.
To było inaczej.
No, no, no.
Inna harmonia, inna melodyka, prawda?
No właśnie, jak było pomysł na bo wiedziałem, przepraszam, oczywiście, ja teraz przygotowałem trochę na waszą historię, bo Anglikiem nie znałem, przepraszam, ale czytałem wcześniej.
No.
I wy macie naprawdę fajny dźwięk. Chodzi no oczywiście na ten klasyczny na początku.
Mhm.
To było naprawdę dźwięki brzmi tak jak wszyscy, nie na wszyscy, no w sensie, który był kontemporalny na tej czasie. Jak ja słucham, ja mówię od razu, a to jest lata 60., o to mi chodzi. Macie prawdziwy ten dźwięk od ten czas, nie?
Charakterystyczny. No zgadza się, bo instrumenty brzmiały w ten sposób też i jedne zespoły wzorowały się na drugich, także gdzieś ta poza oczywiście ekstremalnymi przypadkami, skrajnymi przypadkami typu Beatles i Rolling Stones, prawda?
Tak, no, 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 właśnie.
Rolling Stonesi byli twardym zespołem, bardzo takim rockowym, a Beatlesi byli popularnym zespołem.
Taki rockowy blues już, nie?
To samo było w Czerwonej Gitarze. Czerwone Gitary popularne, a Breakout już grał bardziej w kierunku muzyki zachodniej.
No. Jak było, jak jest, bo inne pytanie, które miałem jest, no, była trochę cisza na kilka lat, na coś, które nie musimy mówić, ale było trochę cicha na świat koncertowa, impreza, festiwal i tak dalej.
No,
Co pan robił na ostatnie kilka lat, gdzie było powiedzmy przerwa na rynku?
znaczy nie zupełnie tak. Myśmy w pewnym momencie zeszli z polskiego rynku.
Mhm. Nie, o mi chodzi to jakby było w tym, wiesz, pandemii, ja nie chcę być mówić. Myślałem, że wiesz, dużo artysta nie pracowali, nie było imprezy, nie było Dni Tarnobrzegi, albo inny dzień, nie było koncerta.
Aha, i w momencie pandemii, tak?
No o to mi chodzi, czy to było cicha dla was, no w sensie, nie?
No to dokładnie. To 2 lata wyjęte z życiorysu.
No właśnie.
2 lata wyjęte z życiorysu.
Jak to było dla kogo, który pracował całe życie do grania, do koncertów, do...
No myśmy sami, nudno, ale spotykaliśmy się i próbowaliśmy.
Nudne było, nie?
No także zawsze ten kontakt z muzyką był, prawda?
No, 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 zawsze graliście. I macie wasze kanciapy, czy nie ma, nie wiem gdzie, bo tutaj jest popularne, wiesz, kilka zespołów mają kanciapę, macie dalej kanciapę, czy idzie do domu i...
Także my mamy dużą salę prób własną, mamy transport własny w postaci samochodów, mamy własną aparaturę frontową.
No, no. No to super. I cały czas jest gotowy do graczy, jak plug i gracze już.
Wszystko dokładnie. Jeżeli trzeba, to jedziemy na salę i jesteśmy samowystarczalni, tak to się nazywa.
No super, super.
Ej, słuchaj, dobrze, bawimy się jak możemy i potem będzie jeszcze jedno pytanie. Nie? To są krótkie, to tylko, które ja pytałem na wszyscy gości.
Okej.
To jest raczej ulubiony, nie? Pytam i wybrać jedno, nie?
Mhm.
Tylko są po angielsku, więc muszę tłumaczyć. Imprezy działkowe czy restauracja?
Co to są jackowe?
Impreza ogród, impreza na ogród, na działka, czy na restaurację? Restaurant.
Nasze koncerty?
Nie, po prostu co wolisz?
Nie, co?
O, garden party, czyli imprezy działkowe, czy na restaurację? Jak, nie wiem, na czas wolny, na.
Nie, zdecydowanie w swoim ogrodzie.
No właśnie, nie, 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 ja też.
<laughs> W swoim ogrodzie.
Herbata czy kawa?
Zdecydowanie kawa.
Kawa, okej. Z góra czy morze?
Ja mieszkam nad morzem, także <laughs> morze mam bardzo blisko.
O. Bliżej, bliżej, czy...
Ja mam 5, nie, nie, 5 kilo, 4 kilometry mam do plaży na Stogach.
Widzisz, że... Ale... Mhm.
W związku z tym w górach, no lepiej się czuję.
Więc na górach, no. Nie wiem, to M jak miłość, czy Ojciec Mateusz?
<laughs> Chyba ojciec Mateusz jednak, z męskiego punktu widzenia.
Byłeś, grałeś w Sandomierzu? No, nie, grałeś.
Nie, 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 nie.
I w Tarnobrzeg byłeś wcześniej, czy?
Pewnie inaczej powiem, bo Czerwone Gitary istnieją już 67, 57 lat. W związku z tym byśmy na pewno grali i w Sandomierzu, i w Tarnowie.
No, no.
Tylko kiedy, nie jestem w stanie tego powiedzieć.
No, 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 oczywiście. Chyba znam drugi, ale był przygotowany na wszystkich gości.
No.
The Beatles czy Rolling Stones?
The Beatles. <laughs>
<laughs> Córka będzie zadowolona też. W piątek wieczorem czy niedzielę po południu?
Piątek wieczór.
Francja czy Włochy?
Włochy.
Włochy. Lubisz jedzenie z włoskiej Włochy? Czy?
Nie wiem, nie wiem.
Wino, nie wiem, ser.
Chyba temperament bardziej mi odpowiada włoski.
Dobra, dobra. Jabłki czy pomarańczy?
Jabłka.
Chyba też wiem odpowiedź na kolejne, ale muszę pytać. Lata 60. czy lata 80.?
Ponieważ ja zacząłem pracować w muzyce w latach 60., to lata 60.
Nie, nie. Ale chyba też, ja nie pamiętam tej jazz pan, ja jestem od 77, nie?
Mhm.
Ale wszystko muzyka, której kocham, jest od tej czas, nie? I będziemy mówić o tego.
Mhm.
Tattoos czy kociki?
Ani jedno, ani drugie.
Szalotka czy sernik?
Szarlotka.
Dobra. Bolek czy Lolek?
Obaj.
<laughs>
<laughs>
Jak to będzie po polsku? Czekaj.
Aha.
Romantyczna komedia czy science fiction, fantasy, jak to mówię?
Nie, zdecydowanie romantyczna komedia.
Masz swoje ulubione? Lubisz ten polski comedy?
Nie.
Też ten...
Nie, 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 nie lubię. Polskich filmów nie wszyscy, inaczej, niewiele jest polskich filmów, które mi się podobają.
Więc raczej...
Raczej zachodnie, a produkcja amerykańska głównie.
Zachodnie. Kraków, już skończymy. Kraków czy Warszawa?
Kraków.
Różowy czy niebieski?
Niebieski.
Dobra. I ostatnie. Kotki czy psa? Pies.
Psy.
O, super. No też. Przepraszam, Greenie i Pinky. Słuchaj, jeszcze kilka pytań. Ja na pewno, panie, ja nie chcę ukraść swój czas, bo wiem, że wstępujecie. Jeszcze pytanie mam. Jak jest do waszych koncertów? Czy pan widzi teraz młodsi ludzie na wstępie? Czy widzisz, czy jest nowej kolejności, które znalazły waszą muzykę? Bo jak ja rozumiem, wy jesteście prawie i król od, no w sensie, wiesz, i prawie pierwsze, i pierwsze, które grali taki muzykę na ten czas tam. Czy macie, widzisz młodszy ludzi, czy jest...
Ponieważ w tej chwili w Czerwonych Gitarach jest sporo młodych muzyków, w związku z tym oni przyciągają młodą część widowni.
No. No, super.
Ja jako ten weteran, ten nestor z kolei przyciągam tą starszą część widowni.
No, no.
W związku z tym pokolenie, które nas ogląda, jest o bardzo szerokim spektrum.
Tak.
Właściwie od młodziutkich do bardzo starutkich.
No. O to mi chodzi, bo myślałem, czy jak ja widziałem, ja jestem nauczycielem, to jest moja prawdziwa praca, powiedzmy, nie?
O? Aha, aha, aha.
I jak ja widzę młodsze, ja zawsze nie wiem, której, nie wiem, mają koszulki albo torbik do zespołu,
Mhm.
które nie są od swojej kolejności. Jestem zawsze, wiesz, bo wiesz, wiedzą jak znaleźć dobrą muzykę, rozumiesz, nawet jest od lat 60.
Mhm. Mhm.
czy 7, 80, więc to jest fajne słuchać, czy macie na wasze fanów.
Mhm. Wiesz, najważniejsze, oczywiście ważne jest to, że tego słuchają, ale równie ważne jest to, że to znają i śpiewają razem z nami, prawda?
No, no. No właśnie, wiedzą, słuchają.
To już trzecie, czwarte pokolenie właściwie w tej chwili.
No właśnie, o to mi chodzi. Słuchaj, będziemy skończyć. Gdzie mogę, gdzie oczywiście gracie tutaj dzisiaj? Jak wygląda teraz wasze lato? Gracie inne dni, inne miasto, czy macie...
Tak, oczywiście. My mamy w sierpniu, czyli w ósmym miesiącu, mamy 9 koncertów.
Super, super.
Także to jest bardzo dobrze.
Więc busy, busy, busy.
Potem teraz gramy 7 lipca gramy telewizyjny program Lato z dwójką.
Mhm.
We wrześniu jest program Szanse na sukces, a finał tej szansy na sukces jest w grudniu, czyli tuż przed świętami.
Więc zajęte jesteście, naprawdę dużo roboty.
Także jest dużo roboty, dużo pracy.
A fajne jest, nie? Jak powiedzieliśmy od Powiedzmy ten przerwa i...
No, my po to istniejemy, jeżeli ludzie przychodzą, ludzie słuchają i ludzie nas chcą, no to jest największa satysfakcja, jaka może być.
No.
No,
Na pewno, nie, bo o to mi chodzi. Widzę na przykład, przepraszam, jak ja mówię do Dylana na przykład, Bob Dylan, nie? Czy on, nie pamiętam ile ma lat, ale podobne wieku macie, ale na pewno inni ludzie mówią, a idź do emerytura, ale co będzie robić?
no tak. No na pewno. Mhm.
To jest wasze życie, nie? To jest, nawet chyba jest jakiś tam jest zawsze musicie grać i próba i nie?
Wiesz tak, jeszcze jest jedna sprawa, bo tak, to o czym ja mówiłem, że muzyka Czerwonych Gitar jest muzyką wielopokoleniową, prawda?
No właśnie.
Słuchają ich cały przedział ludzi.
Dunk, dunk, dunk. Tato, syn.
A ja jestem reprezentantem tej muzyki od samego początku.
No.
Ja zagrałem wszystkie koncerty w Czerwonych Gitarach.
No. Właśnie.
W związku z tym jak gdyby mam obowiązek kultywowania tej muzyki i przekazywania dalej.
Właśnie widziałem, że macie, powiedzmy, młode tutaj gitarystę jednej.
Mhm. Mhm.
Jak jest więc, czy dają więcej innej energii, innej siły, nie?
Oczywiście, że tak. To już jest inne pokolenie, wychowane na innej muzyce, w związku z tym tak jest, pomysły mają inne, a zadaniem młodym moim jest jak gdyby, żeby to nie odchodziło za daleko od tego, do czego widz jest przyzwyczajony i słuchacz.
Innej, no. Mają inne pomysły, nie wiem i... Tak, tak. Tak.
No.
Ostatnie pytanie, bo też pytałam wszystkie, więc jak może pytać, oczywiście tam jest moja córka, nie widzieć, ale pan widzi. Stay over there. <laughs> Nie, ja mam taki zasad, ja nie chcę oni na kamerę.
Ja rozumiem, no.
Ja chcę dzielić moje życie, ale ja nie chcę, czy dzieci są na kamerę cały czas.
Mhm, mhm.
Miłość.
Mhm.
Co to znaczy dla panu?
Mhm.
Trudne, ale pytałem wszystko.
Trudne, trudne.
Dla mnie jest dzieci i żona.
Dzieci i żona
Inne było piwo wczoraj na przykład, innej gości.
też. No, ja powiem, że dużo tolerancji na pewno w małżeństwie. W miłości, bo to jest, ja jestem 52 lata w związku małżeńskim z jedną i tą samą partnerką. 53 lata już w tej chwili.
Gratulacje.
Także jej trzeba pogratulować, że wytrzymała z takim <laughs> człowiekiem jak ja, który cały czas jest na rozjazdach, a ja z kolei dziękuję jej za to, że o mnie nie zapominała i razem ze mną jest.
No.
I to jest na pewno jeden z elementów tej miłości.
Właśnie. No, to jest prawda, to jest prawda, szansa, to jest prawda.
No.
Słuchaj, panie Jerzy, naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dziękuję.
Miło bardzo.
Naprawdę. Mam ostatnie, proszę, prośba.
Mhm.
Gdzie chcecie?
O! <laughs>
<laughs> Proszę podpisać, gdzie na nasze samochodzie.
Super. Boys and girls, thanks to Mr. Jerzy, przepraszam.
Aha.
Dziękuję, panie Jerzy. Boys and girls, słuchaj Czerwone Gitara, anybody English, check out Red Guitar, Czerwone Gitara. Many people call them the Polish Beatles. They're from the same generation. No też tam była na tak samo festiwalu, wygraliście twoje ten, czytałem o tobie.
No.
Oni, they got prizes for festivals, and this is the Polish Ringo, he's been called it, yeah, he's not ashamed. He's a legend in the Polish drummers. Boys and girls, thank you very much. See you next time on Man in a Panda. Don't forget to do that good stuff from me, from Mr. Jerzy. Dni Tarnobrzega 2022. Do widzenia. Bye bye, boys and girls.
Thank you very much. Do zobaczenia.